Jak to, Michał, było? Jak zadzwoniłem do właściciela?
Więcej nie dzwoń.
Tak, tutaj dzwoniłem po raz kolejny do właściciela i powiedział: Panie Grześku, niech pan więcej do mnie nie dzwoni. Cześć, witamy w kolejnym odcinku i zaraz wam powiemy, dlaczego właściciel tutaj powiedział, żebyśmy do niego więcej nie dzwonili. Tutaj mamy Dacię, kupiona nie tak dawno, umówiona na podstawowy serwis razem z wymianą rozrządu. I tutaj w zasadzie nic takiego nadzwyczajnego nie przewidywaliśmy. Był delikatny wyciek z okolicy rozrządu, natomiast tutaj podczas demontażu simmeringi, nawet teraz wyszło, bo dzwoniłem drugi raz, że prawdopodobnie się leje z obudowy pompy oleju. No i teraz musi...
Możemy, możemy pokazać, nie?
możemy pokazać, tak.
Jakie były pierwsze przypuszczenia, więc tu musisz sobie zejść. Wyciek jest tutaj od boku, tak jakby właśnie spod, znaczy to nawet nie jest obudowa pompy, pompy oleju, bo pompa oleju jest napędzana łańcuchem, więc to jest ta obudowa taka aluminiowa, do której jest mocowany też simmering na wale. No i tutaj przy simmeringu jest sucho, a jest mokre po jego lewej stronie.
Tak. I tutaj widzicie, ten wyciek nie był jakiś taki ekstremalny, bo to bardziej się ślimaczyło niż lało. Natomiast tutaj przy wymianie poinformowaliśmy właściciela, że zrzucimy tą miskę, zrzucimy tą obudowę i uszczelnimy mu tak, żeby było ok. I to był drugi telefon. I teraz zadzwoniłem z telefonem numer trzy, bo Michał jak do mnie dzwoni i mówi: Hello boss, we have a problem, no to to jest problem.
To jest problem.
I co? Powiedz, Michał, może teraz, co tutaj znalazłeś podca- podczas odkręcania tutaj łapy od silnika.
Co znalazłem? Dwie śruby.
Może pokażę, co to jest łapa silnika, żeby każdy wiedział, jak to mniej więcej leży.
No to w tym przypadku jest też w miarę to jako obudowa rozrządu.
Tak.
Tu od góry jest przymocowana poduszka.
I tutaj przez śruby przechodzi też do mocowania silnika do karoserii łapa, czyli te śruby, które to trzymają.
Mhm. No i tak, to jest mocowane tutaj w ten sposób. Dwie górne śruby szły lekko, w sensie dokręcone, ale po popuszczeniu szły lekko. Dwie dolne z takim dosyć dużym oporem. I tak, wykręciłem pierwszą. Już na pierwszy rzut oka widać, że się różni od tych górnych, że jest dłuższa delikatnie.
Może pokażemy, o ile mniej więcej jest dłuższa, jak na czymś płaskim postawimy.
No to nie wiem, najprościej tak.
No, o. Czyli jest dłuższa, można powiedzieć o pół centa prawie.
Jakieś pół centa na, pół centymetra spokojnie. I jak odkręcałem ostatnią, yy, włączasz lampkę? Włącz lampkę, bo już nie będę.
Włączyłem.
Jak odkręcałem ostatnią, ta, która idzie tutaj od spodu, to na śrubie jest olej.
Tak.
Co już mi się nie spodobało.
Bo nie powinno być tam oleju.
Nie powinno być.
Ale że mamy na wyposażeniu jeszcze kamerkę.
Tak.
Czekaj, zmieni, zmieni się miejscami. O.
Więc wziąłem tą kamerkę, zobaczyłem, czemu tam jest olej, czy gdzieś coś ściekło, czy coś, ale czekaj, no tak fajnie muszę sobie trafić. O. I tu jest, czekaj, bo mi nie łapie ostrości.
Czekaj, też tutaj włączę lampę. O.
Czekaj, złapiemy.
Jest.
O, jest. I tu jest chyba przyczyna albo skutek skręcenia zbyt długiej śruby. Jest olej w środku, a być go tam na pewno nie powinno.
I nawet nie miałby się jak dostać, bo tutaj, choć nie wiem jaki musiał być wyciek, chyba musieliby odkręcać śruby i lać po boku olej, żeby tam został jakikolwiek olej. Natomiast widzicie, ile tego oleju jest i prawdopodobnie co tu się stało?
Będzie jakieś pęknięcie, mikropęknięcie głowicy yy, i to się zlewa wszystko na dół tam za obudową pompy wody i temu yy, mnie to zmyliło i myślałem, że jest właśnie wyciek spod yy, tej obudowy tam tego dolnego smyrynga, ale wyciek jest tutaj od góry, więc dosyć duży problem, myślę, dla właściciela jest teraz. Tak jak mówię, samochód jest świeżo kupiony, rozrząd widać, że był zmieniany.
Tutaj nawet znaki są, nie? Porobione.
Mm, tak, no dobra, to już tak pokaż normalnie. Nawet dwa kolory są znaków, więc już pewnie był dwukrotnie zmieniany.
Tak.
Bo są białe i są, jest tam też niebieska kropka.
Jest, no.
No i teraz pytanie, co z tym fantem zrobić, no?
I teraz tak. <clears throat> E, tak, miało być szybko, wyszło jak zawsze.
Miało być szybko, wyszło jak zawsze. Czyli kolejna, kolejna teoria, że jak ja robię samochód, to jest problem.
Nie, a wiesz dlaczego teraz tą twoją teorię podważymy? Bo obok stoi na podnośniku samochód, który też miałeś ty robić, ale Boski go przejął.
I jest problem.
I też jest problem, czyli tu możesz być spokojny, bo... Yy, znaczy problem, no też powychodziły normalne rzeczy, które tam miały powychodzić, dużo więcej tych rzeczy, dużo więcej elementów jest, ale to też dogramy Wam, co tam się podziało dodatkowego. Skupmy się dzisiaj na tym przypadku. I tak, ja tutaj w międzyczasie, tak jak mówiłem, dzwoniłem do właściciela i tak, pierwszy problem, no ciężko będzie w ogóle teraz twierdzić, że sprzedający zataił coś, tak? No chyba, że sam by wymieniał ten rozrząd i wiedziałby o tym. To, że wyciek był, każdy widział, tak? No bo był tam przy delikatne przypocenie. Nikt nie przypuszczał, że to jest pęknięcie. I teraz tak, oddał gdzieś do warsztatu, do naprawy, e, ileś, nie wiadomo ile temu ten rozrząd. No i nie spodziewał się ani ten pewnie poprzedni właściciel, że coś takiego miało miejsce. E, tym bardziej nawet może warsztat, który to skręcał, też mógł być w ogóle tego nieświadomy, tak?
No raczej na pewno. Nie.
Raczej na pewno, tak, bo tutaj nikt nie przypuszczałby, że no dokręcili, pomylili się z śrubami, dokręcili za długą tą śrubę, no i to strzeliło. Jakie mamy opcje? Mamy dwie opcje. Demontaż głowicy, wysyłanie, rozbieranie, robienie tego i to jest taka wedle technologii najsłuszniejsza z opcji. Natomiast tutaj właścicielowi ten samochód też jest potrzebny, dlatego też tak się umówił, zostawił wczoraj wieczorem samochód, tak żeby samochód był już zimny, żeby można było od rana działać z tym autem. I tutaj na chwilę obecną, tutaj nie będziemy nic oszukiwać, taka decyzja poszła, że składamy ten rozrząd na nowo. Powiedział, że w tym momencie nie jest w stanie zostawić samochodu, potrzebny mu samochód i będziemy musieli dobrać śrubę krótszą, po prostu tą śrubę tutaj uszczelnić masą, odtłuścić tamtą dziurę i na chwilę obecną tak zostanie. Wiadomo, wielu z Was napisze, że to jest jakieś druciarstwo, nie, nie wedle technologii, natomiast na chwilę obecną właściciel nie jest przygotowany, żeby zostawić samochód. A druga sprawa, my też tutaj na demontaż głowicy nie przewidywaliśmy, tak? Bo taki rozrząd robimy rano, po południu auto wyjeżdża wyczyszczoną komorą i tak dalej. Natomiast tutaj głowica, demontaż, wypychanie, odsyłanie, zawożenie, montaż z powrotem, to realnie w czasie przesunęłoby się przynajmniej o tydzień, tak? Minimum. Bo tam jest bardzo, bardziej dwa, bo bardzo dużo mamy teraz i rozrządów, i remontów i już widzieliście, że mamy dwie głowice rozebrane, też są w naprawie.
Bardziej dwa.
Także tutaj taka decyzja padła, decyzję tą szanujemy. Auto na tym jeździło, przypuszczamy, że dalej będzie bezkolizyjnie jeździło. Czyli wymieniamy rozrząd, zmywamy te wycieki, tamto otłuszczamy, dajemy śruby, które mają być, dajemy krótszą śrubę i tutaj musimy masą uszczelniającą tą śrubę uszczelnić. Właściciel jest tego świadomy, wie, że to nie jest zgodne z technologią, natomiast powiedział, że do tego tematu wróci, jak będzie mógł zostawić samochód. I my będziemy mieć termin i, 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 i tyle.
Podobne sytuacje są w grupie Volkswagena też z poduszkami, z łapami. Też się już niejednokrotnie spotkałem, bo tam jest jedna śruba dłuższa delikatnie od dwóch pozostałych i też jak pomylimy ją, wkręcimy ją też w sumie na tył silnika na, yy, od góry, to też tam urywa ucho. Już też dużo takich przypadków widziałem.
I te auta jeżdżą, no.
Do...
Nawet na dwóch śrubach z pękniętym blokiem jeżdżą. Tam jest akurat plus taki, że idzie tam kanał olejowy niedaleko, ale w większości przypadków tak pęka, że nie uszkadza tego kanału olejowego i nie cieknie.
Tak, dlatego tu...
Ale raz mieliśmy sytuację, klient się uparł, naprawdę się uparł i to tak strasznie, jak jeszcze w moim poprzednim warsztacie, gdzie pracowałem, że nie chciał zmieniać bloku, nie chciał go wyciągać, chciał go naprawiać na samochodzie, znalazł firmę, która się podjęła spawania tego na samochodzie. My to musieliśmy tak jakby rozebrać cały zawias, wszystko, wszystko, żeby mieli jakieś dojście do tego, spawali mu to na samochodzie i jeździ.
Tak, a tutaj jeżeli byśmy widzieli, że płyn chłodniczy miesza się z olejem, czy odwrotnie, no to na pewno tutaj e, no byłaby jakakolwiek podstawa, czy byłaby nierówna praca, czy wypadanie zapłonów, tak? Mielibyśmy podstawę dodatkową do demontażu. A tutaj e, też rozumiem właściciela, e, ma bardzo trudny dojazd do pracy. E, no i taka decyzja i musimy to uszanować i my, i wy. Także w tym odcinku to już wszystko. E, I to też ciężko byłoby sprawdzić, jeżeli byście jakąkolwiek firmę przed zakupem zatrudnili, tak? E, że akurat to wyjdzie, bo to nie ma szans.
Nie, no bo to wygląda, wygląda, że cieknie, cieknie spod obudowy tam, nie?
Dokładnie.
A to się po prostu zlewa z góry.
Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć.